Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i razem z Macolem zapraszamy Was na ciąg dalszy naszej przygody w grze Monster Hunter World Iceborne.
Cześć, cześć.
W poprzednim odcinku ubiliśmy duet Brachydiosa z Glavenusem i teraz postanowiliśmy z Macolem po tym, jak pani stojąca przy botaniku dała nam dwa nowe questy w którymś momencie, to postanowiliśmy z Macolem podkręcić sobie poziom trudności i będziemy się wybierali na Raging Brachydiosa. To jest po prostu taki Brachydios jak w poprzednim odcinku, tylko bardziej zły i generalnie szybszy, większy, silniejszy i... A, no generalnie
Słowo klucz w tym wszystkim, co powiedziałeś, będziemy się wybierać.
no zło wcielone. Ten potwór wyszedł, takie odnosiłem wrażenie, że jak schodził do wulkanu, to zaczynały się dziać cyrki.
Proceed with caution.
O, jak robi taką szarżę, jak teraz zrobił, to lepiej mu zrobić unik pod nogami, bo wtedy masz szansę tego uniknąć.
I to jest... No.
Jakikolwiek unik na boki nie ma po prostu sensu.
No.
A przy tej szarży ja robię Supermana, no bo... Znaczy przy tym skoku jego.
Więcej tych flam. Za mało.
<laughs> Mówiłem ci, że ten pan lubi plamy. A my jeszcze, wiesz, ostatniej fazy jego nie widzieliśmy. Tam są dopiero cyrki.
Wiesz, że żeby ja go bić, muszę zbić mu ten...
Wiem.
Rozbić mu nogi, nie?
Wiem.
A wiesz, że on wykonuje za każdym razem skoki praktycznie?
Nie wiem, co ci powiedzieć, no. Musisz jakoś timing o...
Magicznie. Ja już wiem. Abracadabra.
Mam jedno takie combo, które rozbija części bez potrzeby uczepiania się jego, czyli jest bardzo szybkie i tak na tym mnie zrzuca.
Aha. To nie był ten moment. No właśnie, to jest to, no po prostu daj mi spokój. Ja oczywiście nie wziąłem mikstur z bazy, nie? Po co? No to wjechałem.
Oj. Serio? Będzie ściana chyba. Oho, to jest ten moment, tak, ja tu zawsze wyrywam. No. No Superman za Supermanem, no bo co zrobię innego? Oho. Całe szczęście, że on się wykoleił. Bo ten trzeci atak to by mi zrobił z ryja blachotrapez. Coś mu pękło. Tylko że tu nasadzone tyle min, że ja się boję podejść.
O, jak ja nienawidzę, jak on tak się wślizgnie na mnie, to jest... Jeszcze kliknąłem ten guzik, którego nie chciałem klikać, to niedobrze. Uciekaj, Macol, uciekaj.
Nie rozumiem, uderza 3 metry ode mnie i tak dostaje obrażenia.
Mhm.
A tam nie ma wybuchu, nie? To jest po prostu zwykłe uderzenie w ziemię.
Mhm. No, wiedziałem, to po prostu nie ma jak się z tego wytoczyć, no, będzie dętka. Dobra, nabufowane wjeżdża Macol. Oho, jest plama, no właśnie. Wiedziałem, że będzie. Świetnie, wulkan go trochę zjechał. Ty padł. Jestem w szoku.
Fajnie, fajnie trafia w tą flarę. Nie wiem, czy coś z tego będzie.
Nie mam HP.
No, nie, nie będzie. To się odlecz. No i... <laughs> O właśnie. Wydaje mi się, że nie powinieneś stać tam, gdzie stoisz. O, widzisz?
Też mi się tak wydaje.
I teraz nie możemy używać niektórych naszych przedmiotów, z tego co mówiła pani handlerka. Nie wiem jeszcze których, nie pamiętam tego w ogóle. No i teraz stał się jeszcze groźniejszy i bardziej agresywny. I generalnie taki jakiś tytanowy bardziej się kolega zrobił. I generalnie ma co... Widzisz te wszystkie plamy na podłodze? On w pewnym momencie się zacznie znowu ładować.
Widzę, widzę, widzę.
Nie chcesz być wtedy blisko. Ja od tych plam musisz być wtedy jak najdalej.
O, właśnie teraz. A nie, tylko dołożył nowych na razie. Dobrze, git. On to zaraz wszystko zdetonuje, nie przejmuj się, tylko jeszcze nie teraz. Najpierw musi nas trochę pomęczyć. O, właśnie teraz.
Akurat kiedy robiłem kręciołę, musiał to zdetonować.
<laughs> Oj. A zaraz będzie dętka Macol. Gdzie ja jestem? Gdzie ja wszedłem? Co to jest za miejsce? Teraz jest tamten patyk, odleczę się ręcznie, bo to przecież tutaj ten patyk jest bezużyteczny. No przeładuj te sticky. Ty jesteś w stanie tu robić jakiś taki stabilny damage? Powiedz, że tak.
Nie, nie, nie.
Oj. Więcej plam. A jeszcze włączyłem przeładowanie. Jestem batonem. No, całe szczęście wziął to zdetonował. Kocie, postawiłbyś kukłę. Ło! Więcej plam. Detonuj to, gościu. Nie?
No trochę lipa. No ja jadę objazdem przez Gdańsk do was, Macol. Bo najprostszą drogę oczywiście wziął, zaminował. Kolega zabawny.
Ty nie widzisz, co ja tu stoję. Ja stoję pośrodku tych wszystkich plam. I tak mnie wysadziło. Chociaż nie byłem blisko żadnej, ale zasięg jest kolosalny tego. Jego się nie łapie?
Nie. Trzeba go zabić. No. Mogę se postrzelać. Detonuję, uważaj. Nie, nie, jednak nasadził tylko więcej plam.
Dołożył, tak, wiem.
Ty, mikstura na zimno mi się skończyła, ja się dziwię, co mi tak hapeki uciekają. Tobie chyba też, czy nie?
Nie.
Detonuje teraz? Czy dokłada? Detonuje. Nie możemy tak wybiegać w kupie, bo to jest proszenie się o... Umrze, umrze, musi umrzeć. Umarł. O, Macol, powiem ci.
Jak na to, że mieliśmy tylko jedną wykolejkę, to nieźle nam poszło. Zaraz wybuchnie.
Bardziej mnie martwi, że to wybuchnie wszystko.
<laughs> Też mi się tak <laughs> wydaje. Pa, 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 jak się grzeje. Ale nie słyszałem ding u ciebie. Albo nie mam streama.
Nie.
Było ding? Nie było ding.
Nie.
U mnie też nie było ding. Także niestety bez tego. Bez mantla.
Większym problemem jest...
Zobaczymy. Czy bez reaktora. Bo nie wiem, czy się reaktor nazywa.
Nie, ja założyłem ten żółty mantel na sam koniec, wiesz?
A, okej.
I po prostu wszedłem w niego i stałem. On mnie tam bił, <laughs> a ja odskakiwałem i tylko doskakiwałem i biłem. To ja nie miałem żadnej taktyki na te ostatnie 5%.
<laughs> No ale te ostatnie 5% to się strasznie miotał. Dobra, Macol, ale udało się. Powiem ci, ja jestem zadowolony z tego, że go zabiliśmy w drugim podejściu,
Powiem ci tak, jeśli będę mógł zrobić hełm, to ja też będę zadowolony.
bo pamiętam, że jak kolega wyszedł, to nam to zdecydowanie dłużej zajęło, żebyśmy go ubili.
No to ciekawe, bo my przecież nie mamy specjalnie dobrego gearu.
No właśnie, nie? No, tylko Ogar. Ogar robi wszystko. Ogar robi grę. Dobrze, na tym sobie ten odcinek,
O, <laughs> communication error.
no to powiedziałbym w dobrym momencie. Chwilę wcześniej byłby problem. Byłby kłopocik. Tak czy inaczej, na tym kończymy ten odcinek. Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim za oglądanie. Gorąco zapraszamy do kolejnego odcinka, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.
<laughs> Cześć.